Cześć, mam na imię Bogna, jestem fizjoterapeutką. Procedurę, którą za chwilę pokażę, najlepiej robić w łóżku tuż przed zaśnięciem, ponieważ zrelaksuje ona Twoje ciało i umysł i przygotuje ciało do maksymalnej regeneracji w nocy. Prawą dłoń bądź przedramię połóż na materacu, a lewą wyciągnij przodem do boku i do góry, rozciągając maksymalnie lewy bok. Lewy pośladek pozostaje na materacu. Głęboki wdech rozciąga jeszcze bardziej nasz lewy bok. Z kolejnym wdechem wróć do pozycji wyjściowej i powtarzamy to na drugą stronę. Dłoń bądź przed ramię, jeżeli dasz radę, i przeciągnij rękę daleko do boku. Prawy pośladek również dotyka materaca, nie odrywamy go. Jeżeli za ciężko na przedramieniu, to oprzyj się na dłoni. Super. Teraz spleć ręce przed sobą i wyślij je do przodu, garbiąc się maksymalnie, czyli odcinek piersiowy wysyłamy do tyłu, a dłonie do przodu. Głowa ląduje pomiędzy rękami. Świetnie, rozpleć dłonie, spleć je teraz z tyłu i postaraj się je unieść jak najwyżej. Klatkę piersiową wyślij do przodu, a dłonie ciągnij do tyłu. Cały czas głęboko oddychaj. Jeszcze raz spleć dłonie z przodu i wyślij odcinek piersiowy do tyłu, dłonie do przodu. I zmiana. Dłonie splatamy z tyłu, ciągniemy je do tyłu i do góry, klatka piersiowa do przodu. Uwalniający wydech. Ok. Przed nami pobudzanie nerwu błędnego. Jest to szczególny nerw, który odpala system regeneracji odpoczynku. Biegnie od naszego mózgu aż do brzucha. Dlatego zaczniemy od delikatnego masażu brzucha. Możesz włożyć dwa palce do pępka, nacisnąć tak na głębokość jednego bądź dwóch centymetrów i odpuścić. I teraz w tak pulsacyjnie zrób to z dziesięć dwadzieścia razy.
W szybkim tempie. Ok. Nerw błędny unerwia większość naszych organów wewnętrznych, dlatego w ten sposób możemy go pobudzić. Dobra, następnie połóż dłonie po obu stronach dolnych żeber. Z wdechem pozwól żebrom się rozejść, a z wydechem dociśnij dłonie do siebie. Oddychaj głęboko i dociskaj żebra do siebie wraz z wydechem. Możesz również wprowadzić drżenie, czyli dociskając żebra do siebie, potrząśnij dłońmi. Robimy to po to, aby rozluźnić przeponę, którą również unerwia nerw błędny. Super. Dalej zajmiemy się masażem szyi. Możesz ułożyć dłonie w ten sposób i kciukami przesuwać się, wykonywać kółeczka po przodzie szyi. Przesuwaj się do góry i znowu kółeczka. Alternatywnie możesz to również wykonywać w ten sposób. Obustronnie bądź jeżeli się podduszasz, to jednostronnie. Ok, dojeżdżamy aż do uszu i teraz będziemy wykonywać masaż y, ucha, bo wtedy mamy najbliższy kontakt z nerwem błędnym. Włóż palce środkowe do ucha i wykonaj krążenia. Pięć okrążeń w jedną stronę i pięć w drugą. Świetnie, możesz jeszcze złapać za uszy i pociągnąć je lekko na zewnątrz. Już teraz możesz poczuć, jak się relaksujesz. Ok. Usiądź na skraju łóżka. Jedno kolano przyciągnij do siebie i spokojnie połóż się. Pozostań w tej pozycji przez moment. Możesz jednocześnie robić kółeczka kolanem, które masz przyciągnięte do, do klatki piersiowej.
Kilka kółeczek w jedną stronę, kilka w drugą. A tu mięsień biodrowo-lędźwiowy pięknie nam się rozciąga. Im bliżej skraju łóżka, tym lepiej. Ok. Zmiana nogi i kółeczka kolanem. Super. Wsuń się bardziej na łóżko i prawą kostkę połóż na lewym kolanie. Przyciągnij lewe kolano do klatki piersiowej, a prawe kolano oddal od siebie. Możesz pomóc sobie drugą ręką albo robić to siłą mięśni. Powinieneś poczuć rozciąganie w prawym pośladku. Cudownie. Uśmiech. Za chwilę czeka nas wspaniały, regeneracyjny sen. Ok. Zmień nogę. Teraz lewa kostka na prawym kolanie. Lewe kolano oddala się, a prawe przyciągamy do klatki piersiowej. Super. Teraz przyciągnij oba kolana do klatki piersiowej. Pobujaj się w prawo, w lewo. Odstaw stopy, lekki rozkrok i skieruj kolana maksymalnie w lewą stronę, kładąc je na materac. Następnie w drugą stronę. Super. Teraz już połóż nogi prosto, weź swoją poduszkę, połóż głowę na poduszce. Jeżeli chcesz odciążyć dodatkowo odcinek lędźwiowy, polecam również położyć poduszkę pod kolana. Rozluźnij się, ręce połóż wzdłuż ciała. Weź głęboki wdech i wydech, rozluźnij wszystkie mięśnie.
I pomyśl o swojej prawej stopie. Pozwól jej się rozluźnić. Prawe podudzie staje się ciężkie, przyjemnie ciężkie. Tak samo prawe kolano i prawe udo. Cała prawa noga jest przyjemnie ciężka i rozluźniona. Teraz twoja lewa stopa swobodnie opada. Lewe podudzie i lewe kolano rozluźniają się. Lewe udo i cała lewa noga jest teraz przyjemnie ciężka i rozluźniona. Teraz rozluźnij swoje pośladki, biodra, miednicę, dolną część brzucha. Wyślij odżywczy wdech do swojego dolnego brzucha. I drugi odżywczy wdech do swojego środkowego brzucha, do pępka. Poczuj, jak twoje organy się rozluźniają. Przy okazji podziękuj im za całą pracę, którą dla ciebie wykonują. Rozluźnij swój splot słoneczny i żebra. Dolne żebra, tam gdzie masz żołądek i wątrobę. Podziękuj im za pracę. Rozluźnij całą klatkę piersiową. Podziękuj swoim płucom i sercu. Rozluźnij barki. Poczuj, jak opadają ci w dół na materac. Rozluźnij gardło, tył szyi i teraz prawą rękę i prawy bok ciała.
Poczuj, jak spoczywa na, na materacu. I lewą rękę. Staje się przyjemnie ciężka. I lewy bok ciała. I teraz poczuj wszystkie te miejsca, które dotykają podłoża. Poczuj ten kontakt z podłożem i poczuj, jak wszystkie napięcia, które jeszcze w tobie zostały, spływają do ziemi. Rozluźnij swoje plecy, rozluźnij tył głowy i całą owłosioną część głowy, czoło, brwi i miejsce pomiędzy brwiami, policzki i oczy. Poczuj, jak cała Twoja twarz się rozluźnia i spływa, rozprasowując zmarszczki do ziemi. Każdy wdech Cię odżywia, każdy wydech uwalnia Cię od resztek napięć. Dobranoc, śpij dobrze.